Drodzy, bardzo serdecznie witam Was wszystkich na moim kanale Zbawieni w Chrystusie. Nazywam się Peter Scott. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami kilkoma refleksjami na temat tego, co ostatnio obejrzałem na YouTube. Mianowicie postanowiłem obejrzeć mszę w wykonaniu kapłanów reprezentujących Kościół rzymskokatolicki. Od razu mówię, nie mówię o tym dlatego, że moim celem jest obrażanie czyichś uczuć religijnych. Ja wierzę w to, że każdy człowiek ma prawo wierzyć w co mu się podoba. I moim celem nie jest krytykowanie tego, w co wierzysz, co praktykujesz, gdzie chodzisz, aby to praktykować. Moim celem jest wykazywanie tego, o czym mówią albo nie mówią Pisma Święte. A ludzie muszą dokonać wyboru sami. To ty decydujesz, w co wierzyć, w co praktykować i na tej podstawie będziesz sądzony. Pan Jezus Chrystus również, kiedy nauczał swoich uczniów, On nikogo nie zmuszał. Prawdziwy Kościół Pana Jezusa Chrystusa, a więc ludzie, którzy żyją już w duchowej Jerozolimie, ludzie zbawieni, nigdy nikogo nie zmuszają. Ale wróćmy do tego, co obejrzałem. Link pod tym materiałem będzie do tego filmiku, który zobaczyłem. Zachodzi więc pytanie, czy podczas ostatniej wieczerzy Pan Jezus Chrystus rzeczywiście zamienił chleb w swoje ciało i czy rzeczywiście zamienił wino w swoją krew? Kiedy prześledzimy chociażby takie fragmenty jak Ewangelia według Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, wersety od dwudziestu siedmiu do dwudziestu dziewięciu, to zauważymy wyraźnie, że nic takiego jak tak zwana transubstancjacja nie miało miejsca. Kiedy otworzymy chociażby Ewangelię według Jana, w rozdziale drugim, gdzie opisana jest sytuacja wesela w Kanie Galilejskiej, to nie ma co do tego żadnej wątpliwości, że przy tamtej okazji Pan Jezus Chrystus zamienił wodę w wino. Natomiast kiedy czytamy Ewangelię według Mateusza dwadzieścia sześć od dwudziestu siedmiu do dwudziestu dziewięciu, nic, dosłownie nic na to nie wskazuje, że taka zamiana owocu z winorośli w krew Pana Jezusa Chrystusa miała miejsce. Krew Pana Jezusa Chrystusa miała zostać przelana na krzyżu za grzechy całego świata. Jeżeli krew Pana Jezusa Chrystusa została użyta podczas ostatniej wieczerzy, to stoi to w sprzeczności z wieloma tekstami biblijnymi dotyczącymi tego, kiedy i w jaki sposób ta krew miała zostać przelana. Mało tego, spożywanie krwi, nawet zwierzęcej, już nie mówię o ludzkiej, ale o zwierzęcej, było wyraźnie zakazane przez prawo mojżeszowe. Pan Jezus Chrystus był posłuszny prawu mojżeszowemu, Mojżeszowemu, przepraszam. On nigdy nie złamałby ani jednego prawa. Jeżeli w tym momencie, podczas swojej ostatniej wieczerzy, złamał to prawo i kazał pić dosłowną krew swoim uczniom, to w tym momencie stałby się grzesznikiem i całe dzieło zbawienia skończyłoby się fiaskiem. A przecież tak nie było. Werset dwudziesty dziewiąty. Proszę sobie otworzyć ten fragment. Ewangelia według Mateusza dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć. Potem jak w wersecie dwudziestym ósmym Pan Jezus Chrystus mówi: ten kielich to nowe przymierze w mojej krwi. Ja oczywiście parafrazuję teraz te słowa, dlatego że nowe przymierze, którego symbolem był ten kielich, zostało uprawomocnione na podstawie krwi, która miała zostać przelana na krzyżu. To była ofiara, która stanowi podstawę nowego przymierza, którego symbolem był ten kielich. Przecież nie będziemy interpretować też dosłownie tego kielicha jako nowego przymierza, w tym sensie, że ten kielich, dosłowny kielich, był w tamtym momencie nowym przymierzem. Pan Jezus był znany z tego, że był nauczycielem, który bardzo często uczył, posługując się symbolami, symboliką, metaforami, przypowieściami. W pewnym momencie dopiero powiedział swoim uczniom: teraz to będę was uczył bez przypowieści. Czyli widzimy, że jego cechą charakterystyczną było używanie symboli. I kiedy mówił chociażby takie słowa, że wy jesteście solą ziemi, albo że polem jest świat. Uczniowie nie byli dosłowną solą, tylko dlatego, że powiedział, że jesteście solą. Ale chodzi o to, że Pan Jezus bardzo często posługiwał się symboliką, metaforami, żeby pomóc zrozumieć tym młodym ludziom. Przecież oni mieli po kilkanaście lat, uczniowie, apostołowie mieli po kilkanaście lat. Oni, oni musieli być uczeni w taki sposób, jak są uczeni młodzi ludzie, którym łatwo jest coś sobie później wyobrazić, prawda?
Więc Pan Jezus posługiwał się takimi metodami, żeby dotrzeć do ich młodych umysłów. Dlatego nie dziwmy się, że Pan Jezus Chrystus tak często uczył innych, a szczególnie swoich uczniów, tych najbliższych apostołów, posługując się symboliką. I podczas ostatniej wieczerzy, Paschy, jaką obchodził razem z nimi, nie ma tam żadnego wyjątku, prawda? On też posługiwał się metaforami, co nie znaczy, że kielich był dosłownie nowym przymierzem, że owoc z winorośli, o którym w dwudziestym dziewiątym wersecie mówi dalej, że dalej jest owocem winorośli, a nie jego krwią. Chociaż w dwudziestym ósmym wersecie powiedział, że, że mówi o swojej krwi, ale mówił o tym w sensie, co miało się stać. Rzeczy fizyczne przedstawiane w pismach były cieniem tego, co miało się stać później. A więc rzeczy fizyczne, materialne, takie jak wino czy chleb, jaki spożywali wtedy, kielich, który Pan Jezus Chrystus użył do usymbolizowania nowego przymierza, to były tak zwane typy. Typ to coś fizycznego, coś, co zapowiada ten antytyp, czyli rzeczywistość późniejszą, duchową. Według pism jest to no, bardzo częste zjawisko, przedstawianie rzeczy w taki, a nie inny sposób. Dlatego też to jest jedna sprawa. Druga sprawa, to co ma miejsce w Kościele rzymskokatolickim, a więc tak zwana zamiana tego chleba i wina w ciało i krew Chrystusa. Gdyby takie coś rzeczywiście miało miejsce, to mielibyśmy no, do czynienia z dosłownym, dosłowną zamianą jednej substancji w drugą. Natomiast nic takiego nie ma miejsca. Kiedy Mojżesz chociażby przyszedł przed oblicze faraona i rzucił swoją laskę, to pisma wyraźnie mówią, że ta laska stała się wężem. Czarownicy zrobili to samo. Tam nie ma czegoś takiego, że Mojżesz czy czarownicy rzucają laski i one się nie stają wężami. One dalej są laskami na podłodze. To, co dzieje się w Kościele rzymskokatolickim, to oni twierdzą, że coś się zamieniło, natomiast nie zamieniło się nic. To już świadczy o tym, że mamy do czynienia z manipulacją.